How you can tell you have an old covenant mindset is that you will always think you don't have enough, that you need something else.
Jak możesz powiedzieć, że masz umysł Starego Przymierza? Będziesz zawsze myśleć, że nie masz niczego wystarczająco, że potrzebujesz czegoś innego.
An old covenant mindset is always saying, what's God doing?
I umysł Starego Przymierza zawsze mówi, co robi Bóg.
Let's go inquire of the prophet. Let's go ask him. Let's go see what God is doing, because you really don't believe you have a direct connection with God.
Spytajmy się proroka, popytajmy, zobaczmy, co robi Bóg, ponieważ tak naprawdę nie wierzysz, że masz bezpośrednią relację z Bogiem.
Even though you'll tell people that.
Nawet chociaż mówisz ludziom, że masz, to jest niesamowite,
See, it's amazing how we have this dichotomy in how we think.
że mamy ten podział
We have this division that we will say, oh, Christianity is union with God, it's relationship, it's the fatherhood of God, it's God wanting intimacy with you.
i mówimy, chrześcijaństwo jest jednością z Bogiem, relacją, intymnością, ojcostwem Bożym. I mówimy jednocześnie, ale musimy pójść do proroka, aby dowiedzieć się, co Bóg mówi.
And then you try and say, but we got to go find the prophet so we can hear what God's saying. See, we talk, as we say in Texas, out of both sides of our mouth.
Widzicie, coś mówimy i nawet nie rozumiemy tego, co mówimy.
You know, we just say things, and yet we don't even realize what we're saying.
Stare Przymierze zawsze skupiało się na tym, co będzie.
<clears throat> The old covenant always was, it was always over there. It was always future. It was always going to happen. It was always what God is going to... That's why all the Old Testament, there's so much prophecy.
To zawsze była przyszłość, przyszłe wydarzenia, to dlatego jest tam tyle proroctw, ponieważ mówi o przyszłości.
Why? Because it's all future. See, here's what you have to realize. <clears throat> I was reading Scripture,
To musicie zrozumieć.
and it said, Jesus said, of all the prophets born of women, there's not arisen one greater than John the Baptist.
Czytałem Pismo, Jezus powiedział, wśród wszystkich proroków nie było większego niż Jan Chrzciciel.
Jesus said that.
Jezus to powiedział.
And when I read that, I thought, okay, I don't get that.
I kiedy to przeczytałem, to tego nie rozumiałem.
John the Baptist did no miracles, no healings, nothing.
Jan Chrzciciel nie czynił cudów, nie uzdrawiał, nic.
How could he be the greatest prophet? I mean, you got Moses splitting the Red Sea.
Jak mógł być największym prorokiem? Chodzi mi o to, że był Mojżesz, który rozdzielił Morze Czerwone, Eliasz, Elizeusz, ci ludzie, którzy ściągali ogień, czynili cuda.
You got Elijah, you got Elisha, you got these guys that are calling down fire, you got miracles. I mean, come on, how could he say that John the Baptist was the best prophet?
Chodzi mi o to, że jak można było powiedzieć, że Jan Chrzciciel był największym prorokiem?
And so when I come into a situation like that, I just stop and ask God, how is that?
I gdy znajduję się w tego typu sytuacji, to zatrzymuję się na chwilę i pytam Boga, jak to jest?
Because I don't want to just gloss over it, but I couldn't believe it.
Nie chciałem się nad tym rozwodzić, ale trudno mi było w to uwierzyć.
So what you have to do when you read something you don't understand, you can't believe like that, you have to decide to believe it, even though you don't understand it, and then you just ask God, and then He'll reveal it to you.
Kiedy czytasz coś, czego nie możesz zrozumieć, to musisz zdecydować się, że w to uwierzysz, nawet jak tego nie rozumiesz. Następnie pytasz o to Boga i On to przed tobą odkrywa, ale najpierw musisz się zdecydować, że w to uwierzysz.
But first you have to decide to believe it, right? And so I said, okay, God, I know Jesus said this, so I know it's true.
Więc powiedziałem, Boże, wiem, że Jezus to powiedział, wiem, że to jest prawdą, ale tego nie rozumiem.
I don't understand it. What is it talking? How can that be?
O co w tym chodzi? I on powiedział, kim jest prorok?
And he said, well, what is a prophet? Well, he's somebody that speaks for God.
Kimś, przez kogo mówi Bóg.
He said, it's somebody that has a message from God.
Kimś, kto ma wiadomość od Boga.
So being the best prophet doesn't mean he had the greatest miracles.
Więc bycie największym prorokiem nie oznacza czynienia największych cudów, ale posiadanie najwspanialszej wiadomości.
It means he had the best message. And I thought, okay, so what message did John the Baptist have different from everybody else?
Więc czym różniła się wiadomość Jana Chrzciciela od wiadomości innych proroków?
If he was the greatest prophet, he had to have a different message.
Jeżeli był największym prorokiem, miał inną wiadomość.
And I remembered all the old prophets, every one of them said the same thing.
I pamiętam, wszyscy starzy prorocy mówili to samo.
Every one of them said the same thing. He's coming.
On przyjdzie, on przyjdzie.
He's coming. He's coming. John the Baptist was the first one that could look up and say, he's here.
Ale Jan Chrzciciel był pierwszym, który mówił, on jest tutaj.
<clears throat> That's what made him the greatest prophet.
To czyniło go największym prorokiem.
Why? He had the greatest message.
Miał najwspanialszą wiadomość.
But then I kept reading.
Ale następnie, jak czytałem następną część tego wersetu, Jezus powiedział, ze wszystkich proroków nie ma większego niż Jan Chrzciciel.
In the next part of that verse, Jesus said, but he said, of all the prophets born of women, there's not arisen one greater than John the Baptist. Howbeit, or Notwithstanding, he said, he that is least in the kingdom of God is greater than John.
Dalej. Ale najmniejszy w Królestwie Niebios jest większy od niego.
Well, now that really messed me up.
To naprawdę pomieszało mi w głowie.
You know? I mean, I could believe John was the greatest prophet, but now he says the least in the kingdom.
Chodzi mi o to, że mogłem uwierzyć, że Jan jest największym z proroków, ale teraz jest napisane najmniejszy w Królestwie.
Okay, that could be me. And he said, I'm better than John. Well, I see, I couldn't get that.
To mógłbym być ja i on powiedział, jestem lepszy niż Jan.
I'm like, I don't know. I don't know how you could do that.
Nie mogłem tego pojąć.
And I said, well, what? <clears throat> How could that be, God?
Powiedziałem, o co w tym chodzi, Boże?
And he said, well, John, all the other prophets were saying he's coming.
I on powiedział, wszyscy inni prorocy mówili, że Jezus przyjdzie.
John said he's here.
I on powiedział, że On jest tutaj, ale też powiedział, tam idzie Baranek Boży.
But then John said, there goes the Lamb of God. He said, the least in the kingdom never has to say, there he goes.
On powiedział, że najmniejszy w Królestwie nie musi mówić, tam idzie.
Why? Because he said, I live in you, I abide in you, I will never leave you nor forsake you.
Dlaczego? Ponieważ ja żyję, obfituję w Tobie, nigdy Cię nie opuszczę i nie zostawię.
That's what makes us greater. See, that John was greater than the prophets, and we're greater than John.
To nas czyni większymi. Widzicie, Jan był większy niż prorocy i my jesteśmy więksi niż Jan, ponieważ oni mówili, że on przyjdzie, Jan powiedział, on tu jest tutaj, on tam idzie.
Why? Because they were saying he's coming. John said he's here. John said, there he goes. And we say, he abides. He will never leave me.
My możemy powiedzieć, on jest we mnie i mnie nie opuści.
Amen? That's what makes us greater than any of the prophets, greater than anything else.
To nas czyni większymi niż jacykolwiek prorocy.
And yet we want to run back to the prophets to find out how to live a new covenant life when they weren't even in the new covenant.
Jesteśmy więksi niż ktokolwiek inny i jednak wciąż patrzymy na życie proroków, aby dowiedzieć się, jak żyć w Nowym Przymierzu, kiedy oni nawet w nim nie byli.
See, the prophets and all these people are looking into the things that we're walking in because without us, they cannot be made perfect.
Widzicie, prorocy i wszyscy ci ludzie czekali na te rzeczy, w których my jesteśmy, ponieważ bez nas oni nie mogli stać się doskonali.
Jesus said, Abraham longed to see my day.
Jezus powiedział, że Abraham pragnął, aby zobaczyć ten dzień.
Wait, we got it. See, that's the thing. We got it better than the people in Jesus' day.
My mamy się lepiej niż ludzie w czasach Jezusa, ponieważ to, co oni mogli zrobić najlepszego w większości przypadków, to widzieć rzeczy.
Why? Because the best they could do, for the most part, was see things. He said, Jesus said very clearly that we are more blessed when we believe without seeing.
Jezus jasno powiedział, że jesteśmy bardziej błogosławieni, gdy nie widzimy i wierzymy.
See, what they did, they saw him there.
Oni widzieli Go tam, mogli Go dotknąć, mogli zobaczyć, jak uzdrawia niewidomych i wskrzesza ludzi.
They could touch him. They could see, wow, yeah, that guy's blind. Now he can see. This person was dead. Now they raised him. Wow, that's Jesus right there.
To jest Jezus, chcę za Nim iść.
I want to follow him.
Ale wy nie widzieliście tych rzeczy i za Nim podążacie.
But now you're following him, and you haven't seen him do those things. You understand? I mean, I'm talking about the things that happened then.
Mam na myśli rzeczy, które działy się wtedy.
So you had greater faith to come in and believe on him than they did because you believed without seeing.
Więc wy mieliście większą wiarę, aby przyjść do Niego i Mu zaufać niż oni, ponieważ wierzycie bez patrzenia na to.
Amen? So you're already a jump ahead of the people that actually walked with him.
Więc już jesteście krok przed ludźmi, którzy z Nim chodzili.
And yet we always go, oh, if I could just walk with Jesus, if I could just be back there.
A i tak mówimy, o chcielibyśmy być w tamtych czasach z Jezusem.
No, this is a greater time.
Nie, to jest wspanialszy czas.
You say, well, how could that be?
Z jakiego powodu?
Well, because we can do greater works.
Ponieważ możemy czynić większe rzeczy niż Jezus.
I've done greater works than Jesus.
Ja robiłem większe rzeczy w Jezusie.
You know how? I was in America one day, and I got a call from Australia.
Wiecie jak? Byłem pewnego razu w Ameryce i dostałem telefon z Australii.
And the lady was on the phone, and she said, would you pray for me?
I kobieta ze mną rozmawiała, czy pomodlisz się o mnie?
I said, yes. I prayed for her. I commanded healing.
Odpowiedziałem tak, pomodliłem się o nią, rozkazałem, by jej ciało zostało uzdrowione, kazałem się jej poruszyć.
I said, now begin to move. I said, how's that? She said, I'm free.
Spytałem, jak się czujesz?
Jesus never set somebody free from another continent.
Powiedziała, jestem wolna. Jezus nie uwolnił nigdy osoby, która znajdowała się na innym kontynencie, prawda?
Right? Yeah, come on, that's a greater work. Now, it wasn't what you were expecting.
No dalej, to jest większy cud, nie wiem, czego się spodziewaliście.
But this is a great day to live.
Ale to są wspaniałe czasy, w których możemy żyć.
I told my wife not too long ago, I said, John Lake would have loved to live now with the technology we have and the things we have.
John Lake kochałby żyć w tych czasach z tą technologią i z tymi rzeczami, jakie mamy.
And the bad part is all the stuff they did with the lack of technology.
I najgorsze w tym jest to, że oni robili tyle bez tej technologii. A co my robimy?
And what are we doing?
With the technology, we should be so far outstripping what they did that it shouldn't even be funny.
Powinniśmy tak daleko wyprzedzać ich w tym, co robili, że to nawet nie powinno być zabawne.
I mean, it ought to be just so, we ought to just be taking this world by storm.
Powinniśmy brać ten świat jak sztorm.
You know?
A zamiast tego mamy nauczania, musimy siedzieć, czekać, musimy mieć namaszczenie.
And instead we got teaching. Well, you got to sit, you got to wait, you got to get the anointing. Well, you can't tie into a principality without a special word from God.
Albo nie możesz rozkazywać zwierzchnością, jeżeli nie będziesz mieć słowa od Boga.
The Bible says I got authority over all devils.
Biblia mówi, że mam autorytet nad wszystkimi demonami, w tym zawiera się każda zwierzchność lub cokolwiek innego.
That includes any principalities or anything else. Amen? You got to realize whenever you walk into a building, if you are the only Christian there, you are the highest spiritual being in the building.
Musicie zrozumieć, że jak wchodzicie do budynku, jeżeli jesteście w nim jedynym chrześcijaninem, to jesteście największym duchowym bytem w tym miejscu.
I don't care if it's full of devils.
Nie obchodzi mnie, czy jest pełne demonów, czy zwierzchności, nie ma nic większego od was duchowo.
I don't care if it's principalities. There is nothing higher spiritually than you. Do you understand that? Let me say it this way to be totally accurate.
Żeby być jasnym w tym, muszę powiedzieć, że jedyną osobą, która jest większa od was, to Bóg.
The only person higher than you is God Himself. I'm talking about God the Father.
On sam. Mówię o Bogu Ojcu.
You say, what about Jesus? No, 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 no.
Spytacie, co z Jezusem. Nie, nie, nie.
You and he are equal. You're one.
Jesteście równi. Jesteście jednym, rozumiecie?
Do you understand? I know you don't believe that, but it's true.
Wiem, że temu nie uwierzycie, ale to prawda.
Okay? You know, 'cause it's amazing when you look at it.
To jest wspaniałe, zaraz wam to udowodnię.
I'll prove it to you in just a few minutes. We're going to go there. Okay?
Przejdziemy do tego fragmentu.
<clears throat> I promise you we will get there. <laughs> So, even if I have to stay till next week.
Nawet jeżeli miałbym tu zostać kolejny tydzień.
No, no. <laughs> Now, all right. <clears throat> Page 6 there, I think it is, in your manual.
Strona 6 w podręczniku mówi o umyśle Starego Przymierza
It shows Old Covenant mindset, New Covenant mindset. The Old Covenant mindset is always looking out there for something.
i umyśle Nowego Przymierza. Umysł Starego Przymierza to gdy cały czas czegoś potrzeba, czegoś się szuka.
The New Covenant mindset is you have what you need.
Umysł Nowego Przymierza to gdy wiesz, że masz wszystko, czego potrzebujesz, Chrystus mieszka w tobie.
Christ lives in you. If you have Christ, you have the kingdom. You have everything you need. You don't need any addition, right?
Jeżeli masz Chrystusa, to jesteś w Królestwie, masz wszystko, czego ci potrzeba, nie potrzebujesz żadnych dodatków, namaszczenia i tak dalej.
You don't need anointings. You don't need all these impartations, that kind of stuff. Listen, I did this a long time ago. I don't have it here with me.
Słuchajcie, zrobiłem to dawno temu, nie mam tego ze sobą, być może znajdziecie to w internecie.
Maybe you can find it on the internet or something. I don't know, but <clears throat> eventually we'll have it out. I did actually it was two messages.
Zrobiłem dwa kazania na 3 płytach CD.
Took 3 CDs, but it's two messages. <clears throat> The first one was called From Moving from Impartation to Incarnation.
Pierwsze nazywało się Przejście od nadawania do wcielenia.
You need to quit thinking about getting an impartation and start realizing that you need to incarnate the living word, right?
Musicie przestać myśleć o tym, że musicie mieć coś wam nadane i musicie zacząć rozumieć, że trzeba wcielać słowa w życie.
So you need to move from someone putting hands on you to letting what's in you be seen outside of you.
Więc musicie przejść od tego, że ktoś nakłada na was ręce, do tego, by pozwolić temu, co jest wewnątrz was, wyjść na zewnątrz.
So you need to become the Word incarnate, literally.
Więc musicie stać się słowem wcielonym dosłownie.
So you need to quit moving. You need to move from imparting to incarnation, right?
Musicie przejść od nadania do wcielenia.
Impartation, incarnation. Then I took them another step after that, and I said, now, you need to move from visitation to habitation.
Następnym krokiem potem jest to, że musicie przejść od odwiedzania do zamieszkania.
Nowhere in the New Testament does it really talk about visitation.
Nigdzie w Nowym Testamencie nie jest tak naprawdę napisane o odwiedzaniu.
And the only time it does is it refers back to the time of the first outpouring of the, talking about in Joel, and it talks about that visitation.
Jedyny raz, kiedy o tym wspomina, jest w Księdze Joela. Tam jest mowa o odwiedzinach.
So it doesn't talk about, well, we need a visitation of God.
Nie jest napisane, że potrzebujemy odwiedzin Boga.
No, you don't.
Nie, nie potrzebujecie.
You are the habitation of God by the Spirit.
Potrzebujecie zamieszkania Boga przez Ducha.
You don't need a visitation.
Nie potrzebujecie odwiedzin, tylko zamieszkania.
You need to become a habitation. God doesn't come to visit you.
Bóg nie przyszedł, aby cię odwiedzić, tylko żeby w tobie zamieszkać.
He came to live in you. You understand? Your problem is you think he comes and goes or that he meets you at church.
Rozumiecie? Waszym problemem jest to, że myślicie, że On przychodzi i odchodzi.
You know, and then he comes upon you, and when he comes upon you, that's his visitation.
Albo że spotyka was tylko w kościele i kiedy przychodzi na ciebie, to cię odwiedza.
No, he lives in you.
Nie, On mieszka w tobie.
The times when you think he's coming upon you, that's when you're somehow getting bold enough to stretch and let him out of you.
Czas, w którym myślisz, że przychodzi do ciebie, to czas, w którym stajesz się wystarczająco śmiały, żeby dać mu wyjść.
Right?
Look, we're going to talk about the anointing today because this is a big thing, because I want you to realize it.
Będziemy dzisiaj mówić o namaszczeniu. To jest bardzo ważna rzecz, chcę, byście to zrozumieli, bardzo proste.
<clears throat> Very simply, the anointing doesn't come and go. It abides.
Namaszczenie nie przychodzi i nie odchodzi, ono zostaje.
It doesn't increase. It doesn't decrease.
Nie rośnie i nie maleje, rozumiecie?
Do you understand? It does not increase.
Nie rośnie i nie maleje.
It does not decrease. I will prove this from Scripture again.
Udowodnię to na podstawie Pisma.
Now, the reason I say that is because the way you have to realize it is that the anointing is a person, the Holy Spirit.
Mówię to, ponieważ namaszczenie jest osobą. Osobą Ducha Świętego.
Now, if the Holy Spirit was standing here on the platform, that was every bit of him.
Jeżeli Duch Święty stałby tutaj na scenie,
He was nowhere else.
byłby tam w całości sam, nie byłoby na scenie nikogo innego, to czy mógłby zmaleć albo urosnąć?
He wasn't anybody. He was there. Could he increase or decrease? No. He is total power.
Nie, on jest w całej swojej mocy. On jest tym, kim jest.
Amen? He is what he is. He's not going to increase.
Nie zmaleje, nie urośnie, więc kiedy mówimy, że namaszczenie rośnie lub maleje,
He's not going to decrease. So when we talk about increase or decrease, well, the anointing is going to increase.
to nie on maleje albo rośnie.
Then it's not him increasing or decreasing.
To jest bardzo proste. Jeżeli on ma wzrosnąć, to my mamy zmaleć.
Really, if you want to get down to it, it's very simple. For him to increase, we have to decrease.